Polskie rzeczy, których brakuje mi w Czechach. I jeżeli właśnie chodzi o Blika i InPosta, to akurat tych dwóch rzeczy absolutnie mi nie brakuje, bo w Czechach jest coś takiego jak Q R kod i każda aplikacja bankowa ma coś takiego jak wygeneruj Q R kod i po prostu wtedy szybko przesyłasz przelew tak o. W Czechach jest wysyp paczkomatów. I są tak, D P D boxy, są Alza boxy, są Pilulka boxy, są em, inne boxy. Masa tego jest, naprawdę wszędzie w Pradze są paczkomaty, więc akurat tego absolutnie mi nie brakuje. Coś, czego mi brakuje, to są płatności kartą. Nawet w Pradze, która jest stolicą, nie wszędzie <laughs> można płacić kartą. Jeżeli wchodzisz do baru lub do restauracji, w której ceny są podejrzanie niskie, lepiej spytaj się, czy możesz zapłacić kartą. Tanich i atrakcyjnych abonamentów na kartę. W swoim abonamencie miałam czterdzieści gigabajtów internetu, limitowane rozmowy, nielimitowane es em esy i to wszystko za czterdzieści złotych. Tutaj, <laughs> żebym w ogóle miała czterdzieści gigabajtów, to mogę o tym pomarzyć. Mogę mieć nielimitowane, ale to mi wtedy kosztuje sto dwadzieścia złotych miesięcznie. Lub mogę mieć, e, pięć gigabajtów i to by mnie kosztowało dziewięćdziesiąt. Także aktualnie naprawdę z opłatami z Unii Europejskiej mój abonament wychodzi mi taniej i atrakcyjniej.